Witajcie w moim królestwie na kanale Centrum Rowerowego. Dzisiaj pokażę Wam największe rowery w największym sklepie rowerowym. Producenci rowerów szukają różnych nowych, modnych kategorii, na których dałoby się zarobić. Rowery cargo są jedną z takich nowych kategorii. Pytanie, czy to rzeczywiście tylko moda, czy jest to może rozwiązanie chociażby problemów z zakorkowanymi miastami? Czy taki rower ma sens? Jak się prezentuje, jakie ma możliwości, do czego służy, ile kosztuje? Postaram się Wam o tym trochę dzisiaj opowiedzieć. Zaryzykowałbym stwierdzenie, że rowery cargo przeżywają drugą młodość. Kiedyś były dostępne rowery cargo, szczególnie w Holandii, ale nie miały wspomagania elektrycznego. To mocno ograniczało ich użyteczność, bo tak jak tutaj jest możliwość wsadzenia dwójki dzieci albo jednego schaba. No i teraz sobie wyobraźcie, że taki rower, który sam waży pewnie ze trzydzieści czterdzieści kilo plus siedemdziesiąt kilo w postaci dwójki dzieci albo jednego schaba i jeszcze kierowca, cały ten ładunek, cały ten kompost to jest ze dwieście kilogramów. Jak to na dłuższą metę napędzać w mieście? No i tutaj wchodzi właśnie wspomaganie elektryczne. W rowerach cargo ewidentnie widać, że jest to przyszłość, elektromobilność atakuje nas z każdej strony, ale w rowerach cargo jest to patent, który moim zdaniem rzeczywiście się sprawdza. Rowery cargo dzielą się na dwa rodzaje. Z koszem przednim, z platformą ładunkową z przodu, wtedy przednie koło jest skrętne na, najczęściej za pomocą takiego drążka, i na rowery z długim tyłem, gdzie główna przestrzeń ładunkowa jest za kierowcą. Tutaj widzicie model właśnie z tym przednim koszem, wręcz powiedziałbym, że z wanną. Tu jest to dość ciekawie zrobione, bo to taka styropianowa pianka, dosyć twarda i odporna, a jednocześnie w miarę miękka pod względem jakiegoś tam puknięcia w nią. Jest taką wanną, do której tu w tym wypadku możemy włożyć dzieci. Te dzieci mają tu ławkę, mają pasy, ale te platformy mogą mieć różny kształt. Może być w ogóle płaska powierzchnia z jakimiś tam mocowaniami, na której możecie przewieźć co chcecie. Może być kosz transportowy, gdzie możecie sobie wrzucić pralkę albo lodówkę. Te platformy mogą być aluminiowe, mogą być ze sklejki. Naprawdę tylu, ilu producentów, tyle rozwiązań i możliwości adaptacji tych rowerów są niesamowite. W Polsce rowery cargo dopiero raczkują. Tutaj generalnie rowerzyści nie mają lekkiego życia, to raz. Dwa, cena takiego roweru cargo jest dość wysoka jak na polskie możliwości. Ten akurat kosztuje dwadzieścia pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jest to niemiecka marka Winora.
No i to jest taka mniej więcej pewnie średnia cena roweru cargo, ale one spokojnie mogą dociągać do dziesięciu tysięcy euro. Za to w dół już nie bardzo da się zejść. Myślę, że najtańszy rower cargo ze wspomaganiem to pewnie w tej chwili jest pewnie z piętnaście dwadzieścia tysięcy złotych. Także no to ogranicza popularność tych rowerów w Polsce. Na zachodzie natomiast rowery cargo możecie kupić w dowolnej konfiguracji. Na targach Eurobike był nawet rower cargo, który rozkładał się w scenę. Były rowery cargo więcej niż dwukołowe, były rowery cargo z przyczepami. Tam naprawdę jeździło tego mnóstwo i widać, że Europa w tą stronę idzie, że chce odciążyć miasta od samochodów i jednocześnie wykorzystywać te rowery w bardzo różnych zastosowaniach, właśnie z różnymi opcjami przewożenia ładunków. Oprócz platformy ładunkowej rower cargo składa się jeszcze z kilku konkretnych elementów. Oczywiście potrzebna jest potężna rama sprzężona z kierownicą, która musi przenosić sterowanie na przednie koło. Szczególnie jeżeli jest to wersja z platformą, no to tutaj potrzebujemy układ drążków. Koła do roweru cargo też muszą być specjalne. Jeżeli jest to rower z platformą, to przednie koło najczęściej jest mniejsze, żeby się tutaj przed tą platformą mieściło i żeby wygodnie tym było kierować. Obydwa koła muszą być wzmocnione. W tej chwili producenci oznaczają różne części jako e-bike ready, a tutaj jeszcze mamy dodatkowo oznaczenie e-bike i cargo ready. Nawet silniki od takich producentów jak Shimano czy Bosch, który jest zamontowany tutaj, ma specjalne linie cargo, lżejsze, cięższe do różnych zastosowań. Także silnik elektryczny. Oczywiście do silnika musi być bateria. Często w rowerach cargo jest to więcej niż jedna bateria. Tutaj widzicie, że jest zamontowana jedna bateria, ale jest potencjalnie możliwość założenia drugiej. Czasami te rowery mają baterie w różnych innych miejscach pomontowane. Bardzo często też oprócz przedniej platformy ładunkowej mają tylny, bardzo mocny bagażnik. Tutaj nominalna nośność tego bagażnika to jest dwadzieścia siedem kilogramów, ale widać, że jest to dwadzieścia siedem kilogramów, które możecie na nim zamocować i że on dynamicznie wytrzyma to obciążenie. No bo wiadomo, że na tak mocnym bagażniku może spokojnie usiąść człowiek i jeżeli nie będziecie wyczyniać jakichś dzikich rajdów, to ten bagażnik również to wytrzyma. Często są one wyposażone już w jakieś systemy blokad, zabezpieczeń. Tutaj mamy takie proste zabezpieczenie klasyczne na tylne koło, ale jeżeli są to rowery elektrycznie wspomagane, to można też e, znaleźć takie, gdzie systemy elektroniczne też w jakiś sposób odcinają dostęp do tego roweru. Możecie sterować nimi za pomocą smartfona, możecie kontrolować je z aplikacji, zmieniać ich ustawienia. Rower cargo musi też być wyposażony w efektywne hamulce. W tym modelu znajdziemy Magurę, co ciekawe dwutłoczkową. Jest to dość potężny hamulec, ale jednak nie najmocniejszy. Gdyby ten rower jeździł w terenie górzystym albo bardzo mocno obciążony, to nie wiem, czy byłyby wystarczające, być może warto byłoby założyć jeszcze mocniejsze. No i ostatnia rzecz, przeniesienie napędu, czyli jakaś skrzynia biegów. No w rowerach cargo raczej nie spotkacie klasycznej tylnej przerzutki zewnętrznej. Często są to systemy bezstopniowej zmiany przełożenia, tak jak Enviolo, które jest zamontowane tutaj. Czasem są to piasty wielobiegowe typu Shimano, czasem w najdroższych modelach może to być silnik Piniona, to jest taka dosyć nowa konstrukcja, gdzie jest silnik zintegrowany ze skrzynią biegów. Wtedy napęd może być na pasku, bo nie potrzebujemy żadnej zewnętrznej zmiany przełożeń. Wszystko odbywa się w silniku, który jest jednocześnie skrzynią biegów. Co ciekawe, hamulce też mogą mieć wyższe wersje wyposażenia, na przykład mogą być wyposażone w A B S. Rok temu pokazał to Bosch, a w tym roku dołączył system Shimano. Także rowery cargo mają na przykład A B S na przednim kole. Standardowo rowery cargo mają błotniki na wyposażeniu, najczęściej mają też oświetlenie zasilane z baterii wbudowanej w rower. Tutaj mamy system Boscha i oświetlenie możemy sobie włączać i wyłączać z komputerka na kierownicy, który jednocześnie pokazuje nam wszystkie parametry jazdy, czyli stopień wspomagania, aktualną prędkość, przebyty dystans, zasięg, który nam jeszcze pozostał na baterii. Przydatną funkcją w rowerach ze wspomaganiem elektrycznym jest Walk Assistance. To jest taka funkcja, która pozwala do małej prędkości dwóch, trzech, czterech kilometrów na godzinę wspomagać rower, kiedy go prowadzicie z dużym obciążeniem czy na podjeździe. Nie musicie wtedy się tak męczyć, pchając go samodzielnie. Tak jak mówiłem wcześniej, na jednym rowerze cargo możemy uzyskać różne zabudowy w zależności od potrzeb. Możemy mieć całą taką zabudowę dowożenia dzieci zamkniętą z szybą. Możemy mieć ze sklejki taki kosz do przewożenia różnych produktów i towarów, a możemy mieć taką otwartą platformę z punktami montażowymi pozwalającą na przewożenie dużych gabarytów. Drugi rodzaj rowerów cargo to long tail, czyli rowery z długim ogonem. One sprawdzą się raczej, jeżeli planujecie wozić swoją latorośl, bo takie ze dwie pociechy spokojnie tutaj na tych bagażnikach można umieścić. Ten rower Cream, w ogóle to są obydwa polskie rowery. Tu macie EcoBike, tu macie Creama. Cream jest dwa razy droższy, co za tym idzie dużo lepiej wyspecyfikowany. EcoBike jest bardziej ekonomiczny, ale na przykład też ma parę ciekawych rozwiązań, jak wyjmowanie baterii spod siodełka. Wracając do możliwości transportowych. Tutaj widzicie typowy uchwyt dla dziecka do trzymania się, poduszeczka na bagażniku, żeby się wygodnie siedziało.
W eko i podnóżki od razu też, żeby dzieciaki miały gdzie położyć nogi. W EcoBike'u bagażnik w tej chwili jest raczej przystosowany do transportu towarów, ale jak widzicie, są tutaj otwory gwintowane i różne uchwyty z boków pozwalające zmienić zastosowanie tego bagażnika, czy właśnie na przewóz z dzieci, czy żeby zamontować jakieś dodatkowe wyposażenie, boksy, sakwy i tak dalej. Ten EcoBike to przykład roweru elektrycznego cargo wyposażonego właśnie w dwie baterie. Tutaj jedna znajduje się w głównej rurze ramy, a druga znajduje się pod siodełkiem. Pasy, daszek. Gdybym jako dziecko był wożony do szkoły takim rowerem, moje życie potoczyłoby się inaczej. Jak Wam podobają się rowery cargo? Co o nich sądzicie? Czy podbiją polskie ulice? Piszcie w komentarzach. Ja się już z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych wideo. Hej!